Dzień dobry, mili Państwo. Zima zawitała ponownie. <clears throat> Także idziemy na jakiś tam spacerek, powiedzmy, dla zdrowia. <clears throat> Jakiegoś humoru nie mam, kochani, nie wiem. To może tak to wszystko bywa, no. No problem mam, bo nie mam na paliwo i są problemy, jak to się mówi. Muszę przeżyć jakoś to. Ta pogoda jest do bani. W zeszłym tygodniu chciałem na jarmark pójść, pojechać, parę groszy by człowiek może zarobił. No ale mrozy przecież były jak pierun. Może, może w to sobotę. Tak, żeby było minus tam jeden, dwa, czy nawet zero, to może być. Ale jak będzie poniżej, tak jak dzisiaj jest trzy, to tak nie za bardzo. Zaraz przerwę, bo muszę łapkę <coughs> w rękawiczkę wziąć. No bo to tak się mówi. Zaraz może ubiorę w ogóle rękawiczkę, żeby paluchy nie, nie zmarzły. Już zaraz widoki puszczę. O, już jest, dobra. No patrzcie, zamarznięte wszystko, niestety. Niefajnie to wygląda. Wodospad Niagara już słychać tutaj, ja bynajmniej słyszę już tam spadająca woda. Tam dalej jest nasyp kolejowy. W prawo na Radom, Kielce, Kraków, w lewo Warszawa. Budynek to nie wiem, to, to, a to były kiedyś stawy rybne, no to widocznie tam była cała ta dyrekcja chyba. <clears throat> To nawet nieźle prosperowało, powiem wam, no ale nie wiem, komuś, komuś to przeszkadzało. I poszło do likwidacji, albo <clears throat> obecnego pana z obecnego rządu, co wcześniej też zmarnował kraj.
<clears throat> Tu można było sobie przyjechać, mogłeś kupić rybę na święta bez żadnego problemu, świeżutko. No teraz nic nie ma. Widać z daleka między gałęziami, ale nie wiem, czy będziecie mogli. A ja tu spróbuję podciągnąć Holender. Dobra, może przybliżenie będzie, bo to wiecie, za każdym razem to nie jest automatycznie. Gdybym ustawił, zostawił kamerę, to i sterował z laptopa, z tego, no, ze smartfona, to tak. No, sporo lodu, lodu jest na tym, ślicznie to wygląda, mówiąc szczerze. Ale idziemy dalej. Idziemy dalej. Zobaczymy, czy zwierzątkom ktoś już dawał, bo może będę miał szczęście i ja rzucę im tam coś z tej karmy. No tu widać, że śnieg jest, lód na rzece, która <clears throat> wodę daje do tegoż właśnie tutaj urządzenia jazu, jak to mówią, ale ja nazywam to wodospadem Niagara. <clears throat> I tak zostanie. Wow. Ale lodu. Wszystko zamarznięte. Cała jeziorka zamarznięte.
O, wczoraj nie słyszałem ich. Dzisiaj słychać kaczki. Oho, ho, ho, ho. Przeniosły się, zgłodniały. Wczoraj tam przy tej budojatce widać były ślady tego pokarmu leżały na ziemi. A one tam het, het daleko, jak teraz pokazuję akurat kamerą, obiektywem, tam z, na, za zakrętem, albo ktoś im wybił, albo ja wiem, przerębl była taka i tam było set, znaczy setki nie przesadzam, dziesiątki ich. Ale tu już z daleka widzę, że sporo ich jest. No zobaczymy, czy tam coś da radę, czy ktoś wam rzucił już. Zobaczymy. A, ktoś wam dał już żarcie. Nie ma, nie ma nic. Niestety. Ładnie kaczuszki. No nie mam co wam już ryć dać, niestety. Dobra, na razie przerywam, znaczy się odcinek.